Widzowie, to jest Black Knight, który przynosi szczęście. Jeśli chcecie mieć szczęście, macie 6 sekund, żeby zostawić łapeczkę w górę i zaznaczyć dzwoneczek na tym kanale. Także zasubskrybujcie, a później zostawcie dzwonek. No bo jeśli nie, no to wiecie, jak to się skończy. A w dzisiejszym odcinku robimy sobie challenge losowa ryba. Jak wiecie, doszła nam taka nowa złota rybka i trzeba to jakoś wykorzystać. Także w dzisiejszym odcinku złota rybka równa się złote i mityczne bronie, fioletowa rybka, fioletowe bronie, niebieska rybka, no niebieskie bronie, no i zielona rybka, zielone bronie, a szarych po prostu nie ma. Dopóki nie znajdziemy tego, czym możemy grać, możemy używać wszystkich broni, ale jak już wszystko znajdziemy, no to musimy używać tylko i wyłącznie tych. I tutaj, widzowie, przypominam wam, że jeśli chcecie mnie wspierać, wpisujcie kod Ewela do sklepu i możecie mnie teraz zaprosić do znajomych, bo teraz mam odblokowane. Także dodam kilkanaście osób. Dobra, zobaczmy, co mamy pierwszego i okazuje się, że mamy fioletową rybę. No lecimy oczywiście tam nad kotka, żeby wejść później jakoś do sejfu. No i tak w ogóle z nami jest Zakrzak, siema Zakrzak, elo elo.
Siema, elo, elo, cześć, cześć.
Słuchaj, dawno ci nie było, gdzie ty się podziewałeś w ogóle?
A słuchaj, nie było mnie, bo sobie wyjechałem do lasu.
No, Zakrzak zamiast sklepowe odcinki robić, to jego nie ma. Aha, właśnie, jedna zasada, Zakrzak. Dopóki nie znajdziemy innych broni, możemy używać wszystkiego. Pamiętaj o tym.
Okej, dobra, kozak.
O, jest fioletowy jump pad. Ja mam skrzynię.
Ja mam pompę, nawet dwie.
Dobra, mam gościa. Ukradłem gościowi! No, chłopie. Uciekaj. Przeszukuję. Jest na dachu, jest na dachu.
No, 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 no. Tak? Dobra, u mnie też jacyś są jeszcze.
Uważaj. Ty, mam chłopa. U mnie?
Widzę. Głowę bardzo, bardzo, bardzo biało dostał.
Bo dobrze, brawo, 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 super.
Pięknie.
Jeden na dachu jeszcze jest.
Idealnie.
Ja mam potkę.
Ej, dobiłem jakiegoś. Dobra, ja tu mam też koło siebie chłopów.
Dobra. Uważaj, uważaj.
I na kotku jeszcze są.
Ojejku, kolejny.
Ojej. Dasz radę?
Leży! Ktoś go zabił!
Idę do ciebie. Nice! Trzymam. Dwójka, dwójka. O, jasny gwint.
Ja mu rzuciłem najdę. Wrzuciłem do środka najdę.
Dobra.
Leży, leży, leży jeden, leży.
Okej.
Aj, złapał mnie. Złapał mnie, a ty mnie chyba zamkłeś. Albo on.
Nie, to on.
Od drugiej strony. A! Mamy teraz niebieskiego skina, czyli niebieskie bronie. Dobra, jest coś niebieskiego?
Jak ktoś tu leci w ogóle?
Chyba nie. Ja biorę tego famasika. Dobra, o, niebieskie znowu.
Okej. O, dobra, mam niebieski famas, wywalam w takim razie zielone.
Ja mam flara, no. Ja mam wszystko niebieskie już. Dostał 60. Ej, on jest biały, on jest biały.
On jest biały?
Ta.
Dobra.
On jest bialutki, bialutki.
Lecę.
Ty nie, no siedział tam dalej. Co za...
Ty jest! Leży.
Dobra, nice. Dobra, ja patrzę flarą na agencję. Dobra, ej, są tam, patrz, ile ich tam jest.
Dobra, patrz flarę, patrz, patrz. Gdzie oni są w ogóle?
U mnie, u mnie, u mnie.
Nie widzę ich nawet.
Chłop mnie cały czas... Co jest? Wszędzie są goście, no.
Ty plecy!
Są w sejfie.
No. Ej, w sejfie są.
No to dawaj ich. Trzeba im...
Ej, ktoś od prawej.
30, 30. Dobra, uciekaj, uciekaj.
Od prawej ktoś.
Idę do krzaka, idę do krzaka.
U mnie.
O, shit. Ale jest dwójka, nie, to nie jest Bambik. Uciekaj do krzaka.
Dobra. No, robię to właśnie.
Tu chodź, do rur, do rur, do rur. Co się tu dzieje w ogóle?
Jeny. Ja masakra. Ej, rozwalamy tą ścianę?
No dawaj. 30.
Biało, bardzo biało. Leży, leży.
Leży jeden, no.
Ej, kolejny.
Leży.
Leży. No, on ma bardzo mało. 68 na biało. Dawaj, dawaj.
Leży.
A, pięknie.
Dobra.
Koło ciebie. Ja patrzę od pleców jakby.
Musisz pomóc, musisz pomóc.
Ja wiem, ty, i tylko wiesz, ja jestem od boku. 20. Biało kolejny.
Leży. Dobrze.
Leży. Jest!
Brawo.
Jesteśmy najlepsi.
<laughs>
No tu jest mega dużo lutu. Niebieskie bronie, powiem ci, mega dobre.
Ta, niebieskie najlepsze. 90, Jezu. Jak dostał.
Brawo. Ta, ta.
Dawaj, wjeżdżamy. Ty, leży tu jeden.
No dobra, okej.
Leży z tej strony.
Gdzie?
Tu jest jeden.
Dobra.
Dwójka ich tu jest, dwie ekipy. I po jednym gościu z ekip.
Dobra, dobra. Biało ma, leży, leży.
Dobrze. Jeszcze jeden.
Tu jest jeszcze jeden. Leży. Wjazd w niego, co?
No tak, bo on jest jeden.
Jesteśmy, pamiętaj, lepsi. O, ucieka.
Dobra.
O, ale dostał, ale dostał.
XD, nice. Wszystkie mityki, nie? Ej, mam gości.
Mega dużo. No właśnie, przy tak, tak.
Wow, ale do...
9, 150, 150 mniej, ale dostał.
Dobra. Tego ze strefy trzymaj.
No, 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 jasne.
Biało, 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 bardzo biało.
Tak, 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 dawaj, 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 dawaj.
Biało. U mnie.
Na mnie, na mnie, na mnie. Dostał 30.
Dobra, leży jeden.
Dobijam go.
Dobra.
Dobity.
Wow. Ale ten granatnik jest niebezpieczny, to jest hit po prostu.
I granatnik.
90! No i jestem najlepszy z tego, no po prostu.
No, no jesteś, no. Co tu dużo mówić. Jeszcze tu, jeszcze tu.
Ej, plecy, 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 plecy. Chłop tu idzie. No, jest tam.
Gdzie? Za drzewem.
Ta. Dwójka tu jest. Czaisz?
Ta, ta, widzę, widzę. No, zajmuj high ground.
Zająłem.
Wiesz.
Dostał.
Wychodzą.
Tej, o, drugi wychodzi.
Tak, tak, tak. 33.
O, co? Okej, co mamy teraz? Mamy złotą rybkę. Lecimy na statek, pierwsza miejscówka, tylko żebyśmy mieli złote bronie. Ej, mam rekina. Może poleci z niego coś złotego.
O.
No i znowu mnie chapnął, XD. No nie. O, widzisz, pod altan.
Dobra. Lecimy w altankę, na górę altanki?
<laughs> Leży. A myślałem, że cię zabiję.
Jezu, ale jestem bambikiem.
<laughs> Ej, nie mają nic. Ej, jeszcze jedni.
Tak.
<laughs> Leży.
Ty znowu powaliłeś?
No z główka 240.
XD.
Ale to jest chore z tego kara. 50 dostał.
Nice. Gdzie on jest?
Gdzie on się schował?
Na śmigłowcu! Leży!
Jak nasz...
XD. No, wsiadł nam na śmigło. Czaisz bazę? Ej, głowa. Dostał główkę.
Nice. Aha.
O cię panie, spadłem na dół. Kolapsa dostałem. O, ty też.
Ja nie wiem, co się tu dzieje. 70.
Białma, leży.
Trzeba było, trzeba ci było. Jeszcze jeden.
On też nie ma złotych rzeczy. 33. Po potce, biało. Leży, leży, leży.
Dobrze.
Ty, no on nie ma żadnych złotych broni też. Czaisz bazę?
O Jezus! O, dobra, mam! Wreszcie! Mam złote.
Dasz radę? Dobra. Brawo, brawo, pięknie.
Wyrzucam wszystko inne, nareszcie. Mam złotego skara i mityczne. Mityczne zaliczają się do złotych, jakby co. Ta! Jeszcze mityczne!
Wow!
<laughs> Trzymaj.
Dobra, biorę, biorę. Koks. Dobra, idź na agencję.
Nie no, musimy to wygrać na złotym, jak to... 3 razy chłop dostał. 2 razy chłop dostał.
Nice.
20, 20.
Już, już. Ulepszam pompę, ulepszam pompę.
Dobra.
Na złotą.
I woda.
Jest woda, woda, woda. Ja nie mam z czego bić. Mam to migana.
Ani razu. No to na blisko chodź. Widzę, widzę.
Biało ma, biało ma, biało ma. 12, 12 biały, znowu. Nice, leży. Poddał się, wiesz?
Co?
Wyszedł z gry. Wyszedł z gry, poddał się.
Co ty gadasz? Ale on nic nie miał?
No, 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 mówię ci.
Ej, on wyrzucił wszystko za strefą. Kumasz to?
Już, już, bo wiesz, ja nie mam grapplera.
29. Ja wiem, tylko mówię, gdzie są. Oboje są tam.
Lewa, lewa strona, no.
Dostał 24.
Brawo. Ja z Tomigana mało co mogę na daleko. 12, 12, biało ma.
Biało, biało, biało. Od boku. No jeszcze mnie trafił z tego!
Dawaj go.
Skara mnie trafił, no nie wytrzymam!
Nie gadaj. O.
<laughs>
Kurczę pieczony, dlaczego to tak wygląda w tej grze?
No i wreszcie zielone przedmioty, no to zielone żywopłoty.
Ale tutaj takie rymy lecą.
No nie?
Kurczę.
<laughs> Ty nie, jest tu.
Ta, przeszli, przeszli i się nawalają.
Jest tu.
Ty no.
No jeszcze! Nie! Nie mogę, po prostu nie mogę. Wiesz, jak ja dostałem? O stary.
Wow.
Chłopie, jak ja dostałem.
Leży? No.
Leży. Wow.
Brawo, pięknie, pięknie.
Jeszcze jeden.
Dobra, mój leży tutaj.
Dobra.
Wafel jakiś. Biało ma, bardzo biało. Bambik, jak coś, skin.
Dobra, o.
Brawo. Drugiego atakuje.
No patrz. Dobra, jest po mnie. Brawo, <laughs> brawo.
Jest! Mam. Dobra, let's go. W ogóle prawie maców na...
Ej, goście, goście.
No nie gadaj. Launchpad.
No ja jestem na dole już.
Fuck.
15, dużo, dużo dostał.
Wow, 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 wow. Dobra, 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 dobra.
Biało, biało, biało.
Ja ładuję pompę. Dobra, spoko.
Oj, nie ma mamo.
Leży.
Dobrze, brawo. Leci.
Kurde.
Wow! O Jezu!
<laughs>
142! Ja to widziałem!
TikTok. Kto jest najlepszy z Kara? No pewnie, że Rafa, no nie ma innej opcji.
O Boże.
<laughs> XD, nie?
No ja na to patrzę, a ten chłop nagle się tak składa w powietrzu, nie? Na cztery łapy. Przeleciał za siano.
Ty, bo jest tu jeszcze jeden.
Tego też. Aj, prawie.
Tylko uważajmy na tych z tyłu. Ja oczywiście dostaję od tamtych. Od trzeciego. <laughs> Siema.
Leży. Ale powalony pięknie.
Wszedłem po lód. <laughs>
Wow. Andrzej jakiś. Ej, pomóc ci czy nie?
Leży jeden.
Nice, dobijam.
On jest ostatni. Tylko nie zróbmy głupoty.
No to ja zejdę może na sam dół, co?
Dobra.
No to co, no na strefę będzie prawdopodobnie tutaj grane. Ty się tam do niego dobieraj.
Ja jeszcze dobiorę.
Ja tu się będę leczył. Nie no, spoko, spoko. Damy radę.
Dobra, on przestał na chwilę. Ma jeden ślurp.
Wyłożyłeś. Ta, wygraliśmy. On już do mnie schodzi, więc GG.
Dobra, mamy to.
Dziękuję za gierkę.
Dziękujemy, czaty, zostawcie łapkę w górę, wbijajcie na ten odcinek, subskrybujcie mój kanał i kanał Zakrzaka, tutaj macie jeden, tutaj drugi. No i pamiętajcie o kodzie Ewela w sklepie. Trzymajcie się, piona, dzięki Zakrzak.
Dzięki, siema, siema.